Cześć, w dzisiejszym filmie pokażę Wam mój galowy mundur Honor Guard. Zapraszam. Jesteśmy w garażu Michała na planie filmowym, w takim domowym studiu, <laughs> nazwijmy to.
Na planie filmowym
Robiliśmy właśnie zdjęcia, które będą na moim Facebooku, mojego galowego munduru Honor Guard, czyli nazwijmy to Straży Honorowej, kompanii reprezentacyjnej mojego biura szeryfa.
Wojska Polskiego.
A po kolei, zaczniemy chyba od butów, od dołu do góry, co?
Kapcie.
Lakierki, skóra lakierowana, tak zwane core frame'y. Później spodnie, to są Blauer. Spodnie są tak przycięte, żeby z przodu leżały na butach, tak żeby nie było żadnych zagięć w kanciku, a z tyłu
Czyli na przykład to jest, o, już.
to już jest za dużo i mają być, ma być tak.
Tak, muszą być idealne, tak?
Dokładnie. I tak mniej więcej są, oni trochę mi się opuszczają na dupie. A bluza, sama bluza mundurowa to jest bluza wełniana oficerska USMC, czyli Marines. Bardzo ciepła, pocę się właśnie, bo jest naprawdę gruba wełna i to czuć latem. Pas to typowy pas biały wojskowy z klamrą, taką ładną, świecącą, niklowaną, którą trzeba co jakiś czas wymieniać, bo się rysuje niestety. Guziki zostały zmienione z guzików, pokażmy może bliżej, z guzików żółtych Marinesów na srebrne z literką S, czyli Sheriff's Office. Na ramieniu oczywiście naszywka mojego biura szeryfa z dopiskiem Honor Guard, jak widzicie, oraz sznur. Nad prawą kieszenią plakietka z nazwiskiem. Tutaj też przyczepia się jakieś medale, jeżeli się jakieś ma oczywiście, ja jeszcze nie mam. <laughs> Na lewym rękawie jeden bar, czyli jedna, jak to nazywa po polsku?
Belka.
Jedna belka, dokładnie brakowało mi słowa. Oznacza ona, że mam od 4 do 7 lat służby. Później za każde 4 lata służby dochodzą kolejne belki. Jak ktoś ma do łokcia, to że jest niezłym weteranem. <laughs> Ja dopiero zaczynam swoją służbę. Na piersi oczywiście odznaka mojego biura szeryfa z dopiskiem Honor Guard oraz z moim numerem służbowym. I podobna odznaka na moim kapeluszu. To jest tak zwany campaign hat. Jak widzicie, ze srebrnym otokiem, tak się nazywa? Otok. Te dwie, ten sznurek i z dwoma żołędziami, które tam sobie siedzą. Dobra, to chyba tyle, jeżeli chodzi o mój mundur. Jeszcze pokażemy, jak wygląda z tyłu. Tak jak mówiłem, oczywiście zdjęcia profesjonalne będą na moim Facebooku, więc tam możecie sobie zobaczyć. A to chyba tyle, jeżeli chodzi o mój mundur. Krótki film, ale dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam do komentowania, zadawania pytań. Jak macie jakieś uwagi, to oczywiście są mile widziane. Łapka w górę, łapka w dół. Subskrybujcie mój kanał. Dzięki, pozdrawiam, cześć!